Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję automatycznego ekspresu do kawy Cecotec Power 8000 Touch. W opakowaniu dostajemy pokaźny zestaw akcesoriów. Poza samym ekspresem do kawy znajdziemy tutaj zestaw dodatków zamknięty w saszetce oraz karafkę na mleko. Ta karafka to tak naprawdę coś w rodzaju termosu z nakrętką. Grube dno i ścianki zapewniają tutaj długie utrzymywanie niższej temperatury mleka poza lodówką, a nakrętka z rurką pozwolą na pobieranie mleka podczas zaparzania kawy. W saszetce z kolei znajdziemy wszystko, co potrzebne do codziennego użytkowania, a nawet powiedziałbym, że więcej. Są tam bowiem instrukcje obsługi w kilku językach, również w języku polskim, chociaż tutaj tłumaczenie nie jest perfekcyjne. Poza tym jest miarka do kawy, jest zatyczka do układu spieniania, jeśli byśmy zgubili tą, która jest umieszczona w ekspresie. Poza tym mamy pędzelek do czyszczenia, jest drucik ze szczotką do czyszczenia, poza tym metalowa podstawka do umieszczenia na szczycie ekspresu, która służy do podgrzewania filiżanek przed zaparzeniem kawy. Mamy tutaj też aż 4 rurki do pobierania mleka bezpośrednio, chociażby z kartonu czy innego naczynia. Jest także zapasowy zestaw gumek i uszczelek. No faktycznie więc jest sporo tego, szczególnie wrażenie robi ta obecność aż 4 rurek, dzięki czemu jeśli któraś się na przykład zużyje, możemy ją szybko wymienić na nową. Poza tym jest jeszcze jedna rurka umieszczona już w pojemniku na mleko, ta jest już jednak dedykowana typowo do karafki, ponieważ zawiera zaczepy po obu stronach, no i z jednej strony rurka jest wczepiana do ekspresu, a z drugiej do pojemnika na mleko. Z technicznych aspektów ekspres generuje ciśnienie na poziomie 19 barów, a moc nagrzewania to 1400 watów. Obudowa urządzenia jest stosunkowo duża. Cecotec Power 8000 Touch mierzy bowiem 36 cm wysokości, 27 szerokości i aż 46 cm głębokości. Sprzęt więc zajmuje spory kawał blatu, co jednak warto mieć na uwadze przed zakupem. Szczególnie, że warto ustawić sobie ten ekspres w taki sposób, żeby mieć dostęp do niego praktycznie z każdej strony. Na lewym boku mamy bowiem drzwiczki, za którymi skrywa się pojemnik na wodę. Nie ma tu żadnego filtra, po prostu wlewamy wodę, wsuwamy, no i działa. Pojemnik ma tu maksymalnie 1700 ml pojemności, a nad pojemnikiem jest jeszcze pokrętło, za pomocą którego możemy zmieniać objętość pianki i polega to po prostu na tym, że podawana jest różna ilość pary wodnej przy jednoczesnym pobieraniu mleka, co pozwala na powstawanie mlecznej piany. Z prawej strony z kolei mamy pojemnik na fusy, oprócz niego umieszczono tu mechanizm podawania kawy, który możemy sobie swobodnie wyjąć. Powinniśmy go przeczyszczać mniej więcej raz w miesiącu, żeby zapewnić sobie jak najlepszy smak kawy.
Na tyle natomiast mamy przewód zasilający, do tego jest kilka symboli i znaków towarowych, a także fizyczny przełącznik. Z jego pomocą możemy całkowicie odciąć zasilanie od ekspresu. Od góry znajdziemy miejsce na umieszczenie tej metalowej podkładki do podgrzewania filiżanek i polega to na tym, że góra ekspresu podczas pracy się nagrzewa, a metalowa podkładka dłużej trzyma ciepło. Niestety całość nie jest gorąca już przed wykonaniem kawy, zazwyczaj robi się ona ciepła po około jednej kawie. Poza podkładką na górze mamy jeszcze pojemnik na kawę, a właściwie dwa pojemniki, ponieważ jest jeden większy, gdzie zmieści się około 250 gramów ziaren kawy i do dyspozycji mamy tutaj też pokrętło do młynka ceramicznego, dzięki któremu dostosujemy stopień zmielenia, co ma na pewno wpływ na moc i aromat napoju. Drugi pojemnik jest mniejszy, schowany pod dodatkową zaślepką i tu możemy wsypać jedną miarkę już zmielonej kawy. No i wreszcie front. Tu do dyspozycji mamy spory ekran dotykowy do obsługi urządzenia. Nad nim jest logo producenta, a po prawej stronie jest włącznik. Jedno krótkie dotknięcie już uruchamia ekspres, jednak gdy chcemy go wyłączyć, musimy już przez chwilę przytrzymać klawisz i dopiero wtedy urządzenie się wyłączy. Pod ekranem mamy ruchomy moduł, z którego wydobywa się kawa i jednocześnie też spienia się mleko. Regulacja wysokości jest tutaj zaskakująco spora. Jesteśmy w stanie umieścić tu szklanki nawet o wysokości 15 cm, więc no nawet wyższe szklanki tutaj wejdą. Moduł spieniający jest wyjmowany, przez co łatwo go wyczyścimy. Budowa tego elementu też jest bardzo prosta i złożona w sumie tylko z kilku połączonych ze sobą rurek. Każdą część możemy sobie też łatwo odczepić, przemyć. Najciekawsze w tym module jest jednak to, że ma on na szczycie wmontowany jeszcze jeden mniejszy wyświetlacz. Pokazuje on zazwyczaj logo producenta, ale w trakcie zaparzania kawy pokazuje się tu też prosta animacja, która informuje nas, w jakim stopniu ukończone jest przygotowywanie napoju. Do tego wokół modułu zaczyna się też pojawiać świetlna animacja i według mnie jest to naprawdę bardzo ciekawy dodatek. Od spodu dyszy znajdziemy jeszcze podświetlenie, które aktywuje się podczas wykonywania kawy. Do każdej kawy jest nieco inny kolor i to też trzeba przyznać, że fajnie wygląda. Na samym dole jest jeszcze tacka, na której umieszczamy kubki, szklanki czy filiżanki. Tacka zbiera też nadmiar wody, więc od czasu do czasu warto ją sobie opróżnić. Po uruchomieniu ekspresu sprzęt potrzebuje kilku chwil na przeczyszczenie wężyków w środku. Po chwili pokażą nam się ikonki z dostępnymi napojami i funkcjami i są to espresso, espresso macchiato, jest też latte, cappuccino, jest też milk z samym spienionym mlekiem, mamy water, czyli woda na przykład do herbaty. Ostatnia ikonka pozwala na wykorzystanie kawy mielonej i wystarczy dotknąć tę ikonkę, a obraz pustej łyżeczki zmieni się na łyżeczkę z kawą i wtedy każdy napój kawowy będzie wykonywany już ze zmielonej kawy. Poza tymi klawiszami mamy jeszcze tutaj menu. Znajdziemy tutaj trochę dodatkowych opcji przydatnych w codziennym użytkowaniu. Pierwsza jest konfiguracja ustaleń dla każdego z napojów i możemy tu dostosować ilość wody podawanej do kawy, temperaturę, jest też ilość kawy w gramach od 7 do 12 gramów. Mamy też wybór między niskim a wysokim ciśnieniem wody, a przy mlecznych napojach kawowych ustalimy także czas podawania spienionego mleka. Do wyboru mamy tutaj od 15 do 60 sekund. Trzeba sobie tutaj to odpowiednio podtestować i dobrać takie ustawienia, żeby smak nam jak najbardziej odpowiadał.
Kolejny klawisz w ustawieniach pozwala na zarządzanie podświetleniem ekranu. Jest to jednak bardzo proste i krótkie dostosowywanie, mianowicie do wyboru mamy jedynie cały czas podświetlone informacje na pełnej jasności, jest też obniżenie jasności przy bezczynności lub całkowite wygaszenie ekranu. Dalej mamy funkcję wywołania czyszczenia poszczególnych elementów urządzenia. Po wybraniu konkretnej ikonki będzie całość działała automatycznie, a w przypadku konieczności wykonania jakiejś akcji, np. wrzucenia tabletki odtłuszczającej, otrzymamy taką informację na ekranie. W ustawieniach zmienimy także język, gdzie dostępny jest angielski, francuski, niemiecki, włoski i hiszpański. Polskiego niestety tu zabrakło. Ustalimy także timer, po jakim czasie urządzenie ma się wyłączyć, gdy z niego nie korzystamy i możemy wybrać tutaj od pół godziny do nawet 24 godzin. Dalej podejrzymy liczbę wykonanych kaw dla poszczególnych trybów oraz włączymy lub wyłączymy dźwięki. Dostępna jest także zakładka z kalibracją. Po wejściu pokazuje nam się klawiatura numeryczna, za pomocą której możemy wpisać kody serwisowe. Niestety ich totalnie nie znam. W instrukcji jest informacja, że jest to dedykowane dla pomocy technicznej w przypadku chociażby zgłoszenia jakichś nieprawidłowości w działaniu. Moim zdaniem powinno być to nieco bardziej ukryte, bo nie wiem, co by mogło się zadziać, jeśli chociażby przypadkowo wpisałoby się kilka losowych cyfr. Przedostatnia opcja w menu to dostosowywanie twardości wody, gdzie mamy dostępne trzy tryby. Ostatnia ikona to powrót do ekranu głównego, za pomocą której wychodzimy z menu. I to tak naprawdę wszystko. Są więc chyba wszystkie funkcje, które są potrzebne w codziennym użytkowaniu. Osobiście nie podoba mi się jedynie sposób kalibracji ilości kawy i mleka podawanej w każdym z napojów, no bo nie mam jakoś takiego wyobrażenia chociażby ile sekund do dużej szklanki powinno być podawane mleko. Co prawda podczas wykonywania napojów kawowych możemy w każdym momencie zatrzymać sobie podawanie mleka lub kawy, jednak no nie zapisuje się to nigdzie, więc za każdym razem musielibyśmy sobie taki proces zatrzymać. No chyba że stopniowo dopasujemy te wartości do naszych ulubionych kubków, może to jednak trwać trochę czasu, wykonując co najmniej kilka kaw pod rząd, co według mnie jest dość mało intuicyjne. Jeśli chodzi o działanie w praktyce, to trzeba przyznać, że ten ekspres szybko i skutecznie wykona kilka rodzajów kaw i napojów, a efekty będą jak najbardziej zadowalające. Jeśli tylko utrzymamy wszystkie systemy w odpowiedniej czystości, to kawa będzie smaczna, aromatyczna i z bardzo gęstą, puszystą, mleczną pianką, a dodatkowo ekran będzie bardzo czuły na dotyk i każde dotknięcie przeniesie nas dokładnie tam, gdzie tego sobie życzymy. Podobnie jest z dotykowym klawiszem obok ekranu, który też bez problemu reaguje na nasz dotyk. Obsługa przy pomocy dotyku jest więc wygodna i wszystkie najważniejsze elementy widać od razu, tak naprawdę na pierwszy rzut oka. Na tym ekranie pojawiają się też dodatkowe informacje na temat konieczności podjęcia jakiejś akcji, więc za każdym razem, gdy zabraknie wody, ziaren czy pojemnik na zużytą kawę się zapełni, otrzymamy taki komunikat na ekranie. Z urządzenia wydobędzie się też donośny dźwięk, który nie ustanie, zanim nie wyeliminujemy błędu. Do tych powiadomień mam w sumie jedno zastrzeżenie, a mianowicie często informacja o zapełnieniu pojemnika na fusy jest delikatnie za późno, przez co wysuwając go z ekspresu trochę kawy się rozsypuje na blacie. Bardzo ciekawy jest też ten drugi ekran pokazujący stopień ukończenia kawy.
Niby taki drobiazg, ale jednak mocno przydatny, ponieważ realnie widzimy, na jakim etapie jest wykonywanie naszego napoju. Ciekawie też wygląda to podświetlenie szklanek podczas zaparzania kawy i te dodatki sprawiają, że Cecotec Power 8000 Touch jest wyjątkowym, mocno wybajerzonym ekspresem do kawy. Niestety jednocześnie jest to według mnie dość niedopracowany sprzęt pod kątem systemu. Już pierwszym minusem jest to, że nie mamy tutaj języka polskiego, co dla wielu polskich użytkowników może być sporą przeszkodą. Do tego obsługa nie jest wszędzie intuicyjna, na przykład to dostosowywanie ilości kawy i mleka w napojach. Poza tym niektóre funkcje nie działają w pełni poprawnie. Przykładowo funkcja zaparzania jednocześnie dwóch kaw praktycznie nie działa. Ekspres może z 4 razy na około 20 prób wykonał z rzędu 2 cykle zaparzania. Poza tym były wykonywane pojedyncze kawy, a drugą trzeba było wywołać ręcznie. Do tego ekspres potrzebuje stosunkowo dużo czasu, żeby się włączyć i umożliwić wykonywanie kawy, a po zakończeniu zaparzania wyłączenie też trwa bardzo długo. Dlatego wtedy ekspres też się czyści, wydłużając tym samym cały proces. Oczywiście czyszczenie jest konieczne, bardzo ważne i dobrze, że wykonuje się automatycznie, jednak w przypadku tego ekspresu to jest już jednak trochę przesada. Urządzenie zużywa absurdalnie dużo wody, czasem nawet około pół litra na raz, przez co pojemnik na wodę opróżnia się w bardzo szybkim tempie. Szkoda też, że nie możemy całkowicie wyłączyć podświetlenia po wyłączeniu ekspresu. Przytrzymując klawisz obok ekranu, sprzęt przechodzi tak jakby bardziej w tryb czuwania, podświetla się wtedy dalej delikatnie ekran, na którym pokazuje się zdjęcie ekspresu wraz z logo producenta. W ustawieniach na szczęście możemy wyłączyć sobie te informacje, ale tylko na dużym ekranie, ponieważ na mniejszym ekranie też jest drugi raz wyświetlone logo, którego już niestety nie wyłączymy. Totalnie nie wiem po co, nie wiem, jak to negatywnie może wpływać na żywotność ekranu. Według mnie przy wyłączonym urządzeniu jest to bardzo zbędny dodatek. Do tego co kilka sekund oświetlenie wokół klawisza po prawej stronie wyświetlacza mruga dość jasnym światłem, co szczególnie wieczorami dość solidnie rozświetla wnętrza. Jedyne sposoby na wyłączenie ekranu i podświetlenia to odłączenie zasilania lub skorzystanie z przełącznika na tyle obudowy. Dostęp do niego jest jednak mocno utrudniony, szczególnie jak ekspres stoi np. przy meblach lub przy ścianie. Podsumowując, Cecotec Power 8000 Touch kosztuje w polskich sklepach od około 2200 zł. Moim zdaniem jest to dość sporo, szczególnie że mam bardzo mieszane uczucia co do tego sprzętu. Z jednej strony no faktycznie kawa jest smaczna, pianka ładna i funkcji jest sporo, dotykowy ekran mocno ułatwia obsługę, możemy też dostosowywać wielkości napojów, całość jest łatwa w utrzymaniu, a zestaw akcesoriów pokaźny. Do tego mamy w sumie dwa ekrany, jest też podświetlanie filiżanek, poza tym ciekawa animacja podczas przygotowywania kawy, czy możliwość wykonywania napojów z ziaren oraz z mielonej kawy. Jednocześnie jednak nie mamy tutaj w systemie języka polskiego, nie wszystkie funkcje działają prawidłowo i chociażby dostosowywanie ilości kawy nie jest intuicyjne. Poza tym budowa jest dość duża, do każdego z boków też potrzebujemy mieć praktycznie stały dostęp, żeby chociażby opróżniać pojemnik na fusy, czy dolać wody podczas pracy. Szkoda też, że nie możemy wyłączyć podświetlenia tego małego ekranu czy mrugania klawisza dotykowego, bo jednak to może trochę irytować. Przy takiej cenie pewnie zdecydowałbym się na coś innego. Mimo tylu bajerów jednak ten brak języka polskiego i kilka niedoróbek mnie osobiście odstrasza. Gdyby był to wydatek rzędu 1500 zł, to byłaby to naprawdę dobra propozycja. Za 2200 zł na tle konkurencji ten sprzęt wypada jednak dość przeciętnie. Ogólnie więc Cecotec Power 8000 Touch nie jest złym ekspresem i po dostosowywaniu kawy do własnych potrzeb sprawdza się naprawdę nieźle. No ale jednak cena jest obecnie zbyt wysoka, przez co spokojnie można znaleźć coś lepszego. A co wy myślicie o tym ekspresie? Czy wy byście go kupili, czy szukalibyście faktycznie czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na iot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!